W jaśniejszych strojach z poznańskim Lechem, jak na mecz drużyn z czołówki przystało, toczyło się w bardzo szybkim tempie. Od początku widać było, że gospodarze nastawili się na atak i dążą do szybkiego zdobycia bramki. Sytuacji ku temu stworzyli co niemiara, cóż z tego jednak, skoro nie potrafili ich wykorzystać. Lech z rzadka groźnie kontratakował. Raz piłkę zmierzającą do łódzkiej bramki wybił Marek Bajor. Do przerwy było 0-0, chociaż Widzew miał kilka dogodnych sytuacji. Kibice łódzcy z optymizmem czekali na drugą połowę. Zaczęła się ona znów od ataków łodzian, lecz po 6 minutach to nie oni, lecz Lechici cieszyli się ze zdobycia gola. Jego autorem był Przemysław Bereszyński. Za moment zobaczymy tę sytuację raz jeszcze. Po stałym fragmencie gry niepilnowany Bereszyński strzałem głową zdobywa pierwszą bramkę. Lech objął prowadzenie 1-0. Widzewowi nie pozostało w tym momencie nic innego, jak tylko frontalnie zaatakować. Łodzianie dwoili się i troili na przedpolu bramki Sidorczuka. Cóż z tego, kiedy ten ostatni nie chciał się pomylić, a nawet kiedy popełniał błędy, piłka, jak w tym przypadku przed chwilą, przelatywała obok słupka. W 38 minucie spotkania po błędzie Wyciszkiewicza piłkę otrzymał Podbrożny, podał na czystą pozycję do Moskala i było 2-0. W tym momencie jasne stało się, że jest już po meczu. Trener Żmuda po tym spotkaniu powiedział, że nie pozostało widzewiakom nic innego jak grać otwarcie, bo czy przegrywa się 1-0 czy 3-0, jest w tym momencie już wszystko jedno. I tak też się stało. Widzew przegrał 3-0, a ostatnią bramkę meczu zdobył Jerzy Podbrożny.